W Bykowcach, kilka kilometrów od Sanoka, znajduje się pomnik upamiętniający bohaterską śmierć podporucznika Mariana Zaremby, który wraz ze swoim oddziałem bronił się tutaj przed oddziałami trzeciej Rzeszy Niemieckiej i wojsk słowackich w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym. Ten pomniczek został wzniesiony w siedemdziesiątym pierwszym roku przez żołnierzy, przez pracowników Muzeum Budownictwa Ludowego oraz przez pracowników Nadleśnictwa Brzozów. Co roku dziewiątego września spotykają się tutaj samorządowcy, leśnicy oraz żołnierze strzelców, Pułku Strzelców Podhalańskich, którzy upamiętniają tą bohaterską śmierć żołnierza i leśnika.